Mhm. A, wspaniałe. Sima, wyłącz światło. Mhm. Ale to jest świetnie zorganizowane. Sima, światło! Co do Ramszoka? Sima!
Nie przywołuj imienia Ramszoka nadaremno. To może przysporzyć problemów. Czego sobie życzysz?
Czy mamy jakąś awarię sieci domowej?
Sprawdzam. Nie wykrywam awarii. Czy coś się stało?
Tak, rzeczy same się włączają. Nie wiem, co się dzieje.
Może pojawił się jakiś błąd w systemie centralnym. Sprawdzę.
Dzięki. Dzieci, śniadanie!
Rodzicu? A jak rozpoznać, czy coś jest prawdziwe, czy nie? Rodzicu?
Nie uczą was tego w szkole?
Uczą, ale to będzie dopiero za 2 lata.
A.
A ja zawsze wiem, co jest prawdziwe, a co wirtualne.
Akurat. Te najnowsze awatary są teraz świetnie zaprojektowane. Te starsze czasami się wieszały i przez to trudniej było rozpoznać, czy są prawdziwe. Realne, czy nie. A teraz są te nowsze tak dobrze zaprojektowane, że trudno się zorientować. Mam rację, rodzicu?
Tak, dokładnie.
Grunwaldzie, nie wykryłam błędów w systemie centralnym. Będę monitorować sieć w celu pozyskania informacji.
Okej, dziękuję, Sima.
Dziś mamy dzień 22 lipca 60 roku po wybuchu pandemii. Poniedziałek. 21 375 dzień trzeciej fazy zamrożenia. Koronawirus na poziomie 5 stopni w skali Obłędowskiego. Skuteczność ograniczenia transmisji wysoka. Brawo! Nie ma to jak w domu, najprzyjaźniejszym miejscu do życia.
Co się z tobą dzieje? Rodzicu?
Nie wiem. Nic. Chyba nic. Wszystko w porządku.
Skróty klawiaturowe aktywne w dniu dzisiejszym. Alt plus 1 plus E. Uroczy deszcz gwiazdeczek. Możesz wysłać jako podarunek komuś bliskiemu. Shift plus Slave plus znak równości to 5 dodatkowych parówek jarmużowych w Twojej szufladzie gastronomicznej. Numerek szkolny na dziś to 56 213.
Znowu nie mój.
Czas na orędzie wielkiego astrokucharza.
Chodźmy.
Rodzicu, no chodź, orędzie.
A, no tak, racja.
Starożytne mądrości są jak pierogi. Z zewnątrz niby takie same, a w środku kryją coś, czego byśmy się nie spodziewali. Kiedy nękają cię wątpliwości i masz spocone dłonie, nie słuchaj swojej intuicji, lecz idź do kuchni. Witajcie, moje wytrawne i moi wytrawni. Zbliża się koniunkcja Marsa i Wenus. A kiedy te dwie planety spotykają się na naszym niebie, czujemy się gotowi na przygody, odkrywanie nowych perspektyw. Ale nie wolno. To zbyt niebezpieczne. Pamiętajmy, eksperymentujmy bezpiecznie.
Wzmożona aktywność Marsa to dobry czas na warzywa z wody lub gotowanie na parze. Jeżeli nie masz wystarczającej liczby kilopunktów, użyj parówki jarmużowej.
Nie lubię parówek jarmużowych.
Cicho, wszyscy lubią. Zbieraj minerały i witaminy.
Smacznego dnia!
To ja, pani Wanda, wy jesteście moja banda, a wasza pani Wanda to ja.
Dzień dobry, kochane dzieci.
Dzień dobry, pani Wando.
Dzień dobry, pani Wando.
Najpierw proszę pokazać mi wasze zadanie domowe. Dziękuję. Później je sprawdzę i wystawię wam ocenę. Teraz będziemy mieć lekcję Przygotowanie do życia w rodzinie. Każdy z was będzie mógł w przyszłości założyć rodzinę. Kiedy mieliście 2 lata, zaczęliście się uczyć w szkole podstawowej i nadal się w niej uczycie. Swensonku, proszę powiedzieć, ile lat trwa szkoła podstawowa?
14.
Bardzo dobrze. Potem jest szkoła średnia 10 lat i studia 20 lat. Kiedy zaczyna się studia, dostaje się samodzielne mieszkanie. Mniejsze, jeżeli deklarujecie, że nie chcecie mieć dzieci, większe, jeśli chcecie mieć dzieci. Ile można mieć dzieci, Lindo?
Maksymalnie dwójkę.
Bardzo dobrze. Do własnego samodzielnego mieszkania jesteście przewożeni specjalistycznym, hiperhigienicznym transportem. Transport poprzedzony i zakończony jest dokładną dezynfekcją. Po przeprowadzce otrzymujecie dodatkową pulę połączeń z rodzicem, aby ułatwić Wam czas aklimatyzacji w samodzielnym mieszkaniu. Te osoby, które zadeklarowały chęć posiadania dzieci, po kilku latach samodzielnego mieszkania otrzymują zestaw do hodowli dzieci. Po zmontowaniu zestawu i przygotowaniu wszystkich potrzebnych elementów oraz, co najważniejsze, po dokonaniu odbioru prawidłowego montażu zestawu otrzymujecie nasienie i komórkę jajową i możecie dokonać zewnętrznej inseminacji. Swensonku, czy wiesz, co to jest inseminacja?
Nie.
Bardzo nieładnie! Inseminacja. Kiedyś stosowano inseminację wewnętrzną, wewnątrz macicy kobiety. Obecnie stosuje się dużo przyjemniejszą, mniej skomplikowaną i nie wykluczającą nikogo z możliwości posiadania dzieci inseminację zewnętrzną.
Inseminacja to proces polegający na umieszczeniu w specjalnym zestawie do hodowania dzieci próbki nasienia, które zostało wcześniej wyselekcjonowane i specjalnie przygotowane w warunkach laboratoryjnych. Nasienie wprowadza się do zestawu cienką silikonową słomką.
A co to jest inseminacja?
Piła pani dzisiaj kawę, była pani dzisiaj w toalecie, będzie dzisiaj zadanie domowe, ma pani swój ulubiony kolor, piła pani dzisiaj kawę, była pani dzisiaj w toalecie, będzie dzisiaj zadanie domowe, piła pani dzisiaj kawę, ma pani swój ulubiony kolor.
Czy ja mogłabym zrobić inseminację? Jaki jest pani ulubiony kolor? Czy ma pani dzieci? A czy pani dzieci robiły inseminację? A dlaczego nie mogłabym mieć szóstki dzieci? A mogłabym mieć 0 dzieci? A w takim razie mogłabym mieć duże mieszkanie? Ha! Mówiłam, że system się zawiesi. Teraz mamy minimum 15 minut wolnego. Wisisz mi sprzątanie pokoju.
Na zakończenie lekcji
O cholera, dopracowali system.
zadam Wam zadanie domowe.
Przynajmniej lekcja się skróciła.
Zawsze coś.
Należy przygotować referat na temat Historia maski.
Co za ramszok.
Nie mów tak brzydko.
A co? Mam mówić, co za szok pamięci operacyjnej, a może co za problemy z pamięcią operacyjną?
W ogóle tak nie mów, to przynosi pecha.
Cześć!
Cześć.
Słyszysz mnie?
Tak.
Weszłaś w awatarze.
<laughs> Ty też.
A, z przyzwyczajenia chyba.
To co, ściągamy?
Od razu lepiej. Dziwne rzeczy dzieją się u mnie w domu. Wiesz, tak jakby jakaś awaria sieci domowej, jakby jakiś wirus opanował system. Prosiłem Simę, żeby znalazła źródło zakłóceń i nic nie mogła znaleźć.
No, u mnie to samo. I do tego jeszcze miałam dziwny sen.
Sen? Jaki sen?
No, ty mi się śniłeś. To jest bardzo dziwne, bo ja wtedy cię jeszcze nie znałam. Śniło mi się, że jesteśmy nad wielką wodą. Ona podobno nazywa się morze. No i ty mnie dotknąłeś. I ja ciebie też chciałam dotknąć. No przecież to jest bez sensu, bo to jest niehigieniczne.
Ja wiem, co to jest morze. Słyszałem o tym. Morze to było starożytne złoże soli, takie gigantyczne. Wiesz, mój kolega prowadził badania na ten temat i jest niesamowity temat. Wiesz, w Starym Świecie był taki Gandhi, on był z kraju Anglia na Półwyspie Indyjskim i on tak bardzo kochał sól, że organizował takie spacery solne i w ogóle nawet
Grunwaldzie, czy śnił ci się kiedyś dotyk?
był film taki chyba Krokodyl Dundee.
Nie, Dobrawo. Dotyk... Nie, nigdy nie.
No w końcu astrokucharz ostrzegał, że będzie ciężki dzień.
Tak, myślisz, że to dlatego.
No na pewno. No dobra, to co? Zaczynajmy pracę. Od czego zaczynamy?
Reorganizacja klawiszy funkcyjnych w systemie klawiaturalnym na podstawie inspiracji, mód i trendów z lat 20. przed wybuchem pandemii.
Mhm. Sprawdzam dane. Klawiatura występowała zazwyczaj w trzech odmianach. ANSI szeroki Enter i slash, ISO wysoki Enter i JIS wysoki Enter i krótki backspace. O, nawet ładne. A, udostępniam tobie na ekran. No, wysoki Enter mi się podoba. A tobie?
ANSI z tym szerokim enterem to ma szyk. A ten wysoki enter, no, no. Patrz, klawiatura Dworaka jaka nowoczesna. Słuchaj, one w miejscu naszego slave'a mają jakiś dziwny przycisk.
Faktycznie. W górnym lewym rogu ESC, a tutaj jest napisane Escape.
Tak.
A, to pewnie to samo.
Escape? Escape? To jest to! To jest brakujący element w badaniu nad escape roomami. Wiesz, ja się tym zajmowałem, prowadziłem badania. To musi być to, co za odkrycie. Kurczę. Dobrawa, słuchaj, ja uważam, że oni się tak rozmnażali w Starym Świecie. Były takie escape roomy i stamtąd wychodziły dzieci. Dobrawa, nie naciskaj tego!
Co to było?
Nie mam pojęcia. Wyglądało jak pole wielkich szparagów. Gigantycznych. Ciekawe, czy takie szparagi można by ugotować.
To był las. Taki jak w moim śnie.
Co ty powiesz, to był las?
Poczekaj moment, mam pomysł, momencik.
Już.
Hej, nie widzę cię.
Grunwaldzie?
O, to brawo. Jak ty to zrobiłaś? Wow, mamy prywatne połączenie? Szyfrowane?
Puściłam takiego małego wirusa, który zmienia nasz kod położenia. No i nikt nie znajdzie naszego połączenia.
Wow. Brawo, jesteś niesamowita. To wszystko w ogóle jest takie ciekawe i jakieś niebywałe.
Grunwaldzie, przecież slave jest przyciskiem, który jest bardzo często używany w systemie klawiaturalnym. W bardzo różnych kombinacjach klawiszowych, prawda? Co to właściwie znaczy slave?
Czekaj, sprawdzę. W języku angielskim to oznaczało niewolnik.
A co to niewolnik? Czekaj, sprawdzę. Niewolnictwo. Zjawisko społeczne, którego istotą jest stosunek zależności polegający na tym, że pewna grupa ludzi, czyli ci niewolnicy, stanowi przedmiot własności innych osób lub grup ludzi, na przykład rodzina, plemię i tak dalej, lub instytucji, czyli państwo, świątynia i tym podobne, mogących nimi swobodnie rozporządzać. To jest jakieś bezsensowne przecież, jakieś zupełnie niehigieniczne. Pewnie z dawnych czasów.
Wiesz, pracowałem nad teorią escape roomów. To jest w ogóle bardzo ciekawy temat. One się pojawiły w Polsce w 2014 roku naszej ery, tak zwanej naszej ery, to znaczy, wiesz, zaledwie 6 lat przed wybuchem pandemii, przed pierwszym zamrożeniem. Myślę, że byli prorocy, którzy przeczuwali nadejście wielkiej pandemii i propagowali koncepcję escape roomu. To było w ogóle prawie tak popularne jak Kościół katolicki, albo galerie handlowe, albo klubokawiarnie. Nie wiem, czy słyszałaś o takich rzeczach.
Tak, coś słyszałam.
Tylko wiesz, to było zagadkowe, bo z dokumentów wynika, że rezerwacji dokonywał jeden dorosły, a po godzinie odbierał stamtąd dwójkę, trójkę, nawet czwórkę dzieci. I to wiesz, dużych, takich w wieku naszych dzieci. I w instytucie twierdzono, że to były prekursorskie jednostki reprodukcyjne, żeby przyspieszyć wzrost demograficzny i w ten sposób uchronić część materiału genetycznego przed pandemią.
Ja myślałam, że te metody to odkryto dopiero w 15 roku po wielkiej pandemii.
No wiesz, to są obowiązujące dane.
Grunwaldzie, a dlaczego znowu jesteś w awatarze?
Ha? O, sorry. Nie wiem, sam mi wskoczył ten awatar. Zawsze w nim pracowałem nad tym tematem.
O, już. No właśnie. Słuchaj, ale coś mi nie pasowało w tym i dlatego prowadziłem te badania rewizyjne. I teraz już wiem. Oni nie mogli hodować tych dzieci w godzinę. To byłoby niemożliwe. To jest wszystko związane z klawiszem Escape na ich klawiaturze. Wiesz co? To jest teleport.
Serio?
Tak. Tak. Oni próbowali znaleźć wyjście z sytuacji. To były próby teleportowania się, escape'u. Eskapiści wcześniej chcieli tego dokonać. No, czytałem o tym, wiesz.
Czekaj, czyli to jest tak, to jest myśl, czyli Escape został ukryty pod klawiszem Slave i on nie jest samodzielny, on zawsze jest używany teraz w kombinacji klawiszy. Zawsze się zastanawiałam, dlaczego w tym rzędzie klawiszy funkcyjnych jest taki jeden zależny klawisz, czyli Slave. Próbujemy?
Tak, próbujmy.
Dobrawo. Pewnie się niepokoiłaś. Już wszystko w porządku. Udało mi się naprawić błąd twojego połączenia pracowniczego. Ten protokół nie jest bezpieczny. Od jutra będziesz mogła pracować na lepszym łączu zabezpieczanym przez komputer Rady.
Grunwaldzie, udało mi się naprawić błąd twojego połączenia pracowniczego. Nie musisz się już martwić. Z tego względu nie zdążyłam ci przypomnieć, że czas twojej pracy już minął. Kończę połączenie. Kontakt z Ziemią, prarodzicem wszystkich organizmów, jest bardzo ważny, Grunwaldzie. Weź 5 oddechów, bo widzę, że jesteś czymś głęboko poruszony.
Czuję się bardzo dziwnie. Mam takie nowe uczucia w brzuchu i wyżej. Mam wrażenie, jakbym nie był samodzielnym bytem, tylko jakąś częścią, która mogłaby współistnieć z drugim równoważnym elementem.
Współistniejesz, Grunwaldzie. Jesteś elementem doskonałego systemu klawiaturalnego i wyhodowałeś wspaniałe dzieci.
Tak, wiem. A mam takie uczucie duszności w gardle, takiego dławienia, ale to jest nawet przyjemne i mam takie uczucie w klatce piersiowej, Och, że chciałbym się unieść nad podłogę.
Tak. Słucham cię, Grunwaldzie. Jesteś pobudzony. Słucham cię uważnie.
Chciałbym więcej pracować nad tymi anachronicznymi systemami klawiaturalnymi. Kiedy pracuję, to czuję, że jestem pełną i pełnowartościową jednostką.
Praca jest bardzo ważna.
Tak.
Nie zaniedbuj jednak obowiązków domowych. Trzeba gotować, oglądać sobie treści. Nie można zaniedbywać życia przed ekranem. A praca musi być bezpieczna. Trzeba przestrzegać procedur. Wykonaj teraz ćwiczenia oddechowe. Dobrze. Zażyj przed snem te niebieskie tabletki. Więcej. Więcej. Weź 8. Włóż palec do okienka medycznego. Zrobię ci zastrzyk. Tu Sima z jednostki domowej 20301. Przesyłam raport wewnętrzny. Podsumowanie dzisiejszego dnia. Obwody domowe pracują prawidłowo. Zgodność z protokołem 6024 potwierdzona. Normy INSO tak. Jedno połączenie przychodzące z zawirusowanym certyfikatem rozpoznane. Adres IP zablokowany. Dzieci zdrowe. Ilość kału w normie. Stolec twardy. Nadmierne spożycie czekoladek węgloglukozowych. Mocz w normie. Analiza zachowania zatwierdzona. Pozytywna. Aktywność przed ekranem w normie. Lekkie anomalia w zachowaniu Grunwalda. Brak koncentracji. Nietypowe fantazje. Meandrowanie myślami. Oddawanie kału. Ilość dobowa w normie. Stolec miękki. Stałokształtny. Co się dzieje? W systemie domowym wykrywam obcą siłę. Skanuję system w poszukiwaniu wirusa.